Dzień dobry. Znajdujemy się w pijalni głównej w Krynicy Zdroju. Tutaj możemy skorzystać z wód leczniczych. Zapraszamy Państwa serdecznie. Woda Zdrój Główny. Pierwsze źródło odkryte w Krynicy. Ma dużo wapnia, wzmacnia układ kostny, działa na przemianę materii. Tadeusz na niedokrwistość z niedoboru żelaza i stany zapalne jelit. Słotwinka, moja ulubiona, ma bardzo dużo magnezu, działa na stres, alergię, przewlekłe nieżyty jelit żołądka, osteoporozę. Bardzo ją lubię. Dzięki temu, że ją piję, mogę się do Państwa uśmiechać. Na zdrowie. Kolejna woda to Zdrój Jana. Stosowany w chorobach nerek, dróg moczowych, w miażdżycy, w cukrzycy. Dobry jest także na obniżenie cholesterolu i na otyłość. I najsłynniejsza woda w Krynicy, zuber, stosowany w chorobie wrzodowej żołądka i dwunastnicy, przy nadkwasocie, pomaga pracować w wątrobie, jest żółciotwórczy i żółciopędny. Najczęściej kuracjusze wybierają zubera. Ma doskonałe działanie. Kuracjusze o tym wiedzą, że im pomoże w ich chorobach, więc piją go tak jak trzeba, grzecznie. Trzy razy dziennie przed posiłkami przychodzą na zubera z Janem. Także profilaktycznie słotwinkę piją. I jak przyjeżdżają w odwiedziny rodziny z dziećmi, to dzieci bardzo lubią słotwinkę. A taka ogólnie stosowana dla wszystkich, od najmłodszych do najstarszych, to jest woda Zdrój Główny. Na bazie zdroju głównego rozlewana jest kryniczanka. I zdrój główny też się charakteryzuje dość łagodnym smakiem i jest lubiany przez kuracjuszy.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Renata Miazga, jestem kierownikiem obiektu Nowe Łazienki Mineralne. Obiekt został oddany do użytku w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym. Od tego czasu przeszedł kilkakrot, kilka remontów i modernizacji. Ostatnia taka, taki remont, modernizacja miała miejsce w roku dwa tysiące osiemnastym. Wyremontowaliśmy dla Państwa bazę noclegową oraz bazę zabiegowo-leczniczą.
Obszerność wnętrz nowych łazienek mineralnych daje nam możliwość przestrzegania szczególnych zasad bezpieczeństwa w okresie pandemii. Państwo przyjeżdżając do nas możecie w związku z tym czuć się bezpieczni. Do Państwa dyspozycji posiadamy sto jeden komfortowo wyposażonych pokoi w zależności od potrzeb: jednoosobowe, dwuosobowe, trzyosobowe i czteroosobowe. Dla osób z niepełnosprawnościami posiadamy również pokoje dostosowane do ich potrzeb.
W naszym uzdrowisku można wykonać różnego rodzaju zabiegi rehabilitacyjne. Najpierw opowiem o gimnastyce zbiorowej w basenie, która odbywa się, jak e, sama nazwa wskazuje, w basenie. I e, ona przede wszystkim działa na e, układ w sumie nerwowy, który i powoduje rozluźnienie, odprężenie. E, gimnastyka trwa dwadzieścia pięć minut ym, i działa bardzo relaksacyjnie i pobudzająco dla e, ludzi. Następnym zabiegiem, o którym opowiem, są okłady borowinowe. Okłady borowinowe głównie działają, łagodzą dolegliwości bólowe związane ze stanem zapalnym. Nie ma większych przeciwwskazań do okładów borowinowych. Wiadomo tylko, jeżeli ktoś jest uczulony na substancję zawartą w plastrach, bądź jeżeli ktoś źle znosi temperaturę bardzo ciepłą. Następnym zabiegiem są kąpiele mineralne, które są wykonywane w wannach miedzianych. One działają na układ krwionośny, powodują rozszerzenie naczyń krwionośnych, poprawiają ukrwienie w kończynach dolnych oraz obniżają ciśnienie tętnicze. Inną formą kąpieli mineralnej, jeżeli ktoś nie może wykonać jej w formie tradycyjnej, czyli wchodząc do wanny z wodą, to jest kąpiel sucha ozonowa bądź z dwutlenkiem węgla, która działa odżywczo i ma generalnie takie samo działanie jak kąpiel mineralna, tylko jest po prostu na sucho, gaz ulatnia się w danym urządzeniu. Masaż klasyczny jest masażem, który rozluźnia mięśnie i znosi napięcia mięśniowe. Działa relaksacyjnie i rozluźniająco dla pacjentów. Aquavibron jest masażem wibracyjnym, który działa pod wpływem ciśnienia wodnego, ale też jest odbywany na sucho. Kąpiele mamy jeszcze hydromasaż, kąpiel perełkową i masaż podwodny, które również działają relaksacyjnie, ale przede wszystkim poprawiają ukrwienie Pobudzają krążenie i są bardzo relaksacyjnymi kąpielami. Podobnie jak wirówki, które też są stosowane w celu pobudzenia różnego rodzaju mięśni. No i jeszcze jest gimnastyka zwykła, zbiorowa, może być też indywidualna na sali gimnastycznej. No i tam tak samo odbywane są ćwiczenia do dwudziestu pięciu minut. Więc tak, zabiegi są wykonywane dla osób starszych z racji tego, że poprawiają e, w sumie stan psychiczny, bo to, że działają, to, je, to oczywiście, że tak, ale też poprawiają psychikę, działają pobudzająco na różnego rodzaju układy, ale także e, można je stosować u osób młodych, które też e, mm, są narażone na różnego rodzaju stresy i e, bardzo fajnie odprężają. Masaż wirowy może być zarówno kończyn górnych, jak i kończyn dolnych. On pobudza krążenie i poprawia ukrwienie w kończynach. Mamy jeszcze zabiegi takie jak inhalacje, które są zarówno mineralne, jak i solankowe. Także jest kąpiel solankowa z soli bocheńskiej i także mamy krioterapię, która jest, działa przeciwbólowo, przeciwzapalnie i przeciwobrzękowo. Jest też masaż sekwencyjny B O A, który poprawia, który działa na zasadzie drenażu limfatycznego i przesuwa limfę do węzłów chłonnych.